Siemano, a dzisiaj się nauczymy jedną rzecz. Dwa, wstawanie. O, udało mi się prawie. Teraz. U. Oj, oj, oj. Chodźmy dalej. Już. Już. I dzisiaj Hania pójdzie na piłkę nożną, a to fajny czas poobserwować ją. Uuu, a co ona tam robi? Sobie tam. Ona sobie tam siedzi? Patrzcie, widzowie, jest ona tutaj. To jest dobry czas, żeby zrobić jakiś prank może dla niej. Hmm. No sam nie wiem, widzowie. Mam zrobić pranka? Pranka jakiegoś? Ej, a trzeba powiedzieć ją. Tylko tutaj zmienię głos. Hania. Fajnie, co? Chodźmy dalej. Wiecie, co jest fajne? Jak obserwowaliśmy ją, to wiecie, ona robili, ona robiła, grała sobie. A my sobie tutaj, ja sobie tutaj siedzę, jest ładna pogoda. To pa widzowie, dajcie subskrypcję, lajka i później pa pa. Pa pa!